Cześć, witajcie w kolejnym vlogu Góry Wolności. Moi drodzy, tym razem wybieramy się w Beskid Śląski. Postaramy się dojść na zachód słońca na Magurkę Wiślańską, a następnie na wschód słońca na Malinowską Skałę. Ale czy nam się uda, to zobaczymy. Nie ma co czekać, chodźmy na szlak. Barania Góra bez wątpienia mogłaby być narodową górą Polski. To właśnie z niej wypływa biała i czarna Wisełka, które po spotkaniu się w zbiorniku Wiśle Czarne tworzą źródło najdłuższej rzeki w Polsce, liczącej ponad 1000 km Wisły. Następną ciekawostką jest to, że właśnie w rezerwacie Baraniej Góry w ciągu całego roku spada najwięcej opadów w całej Polsce. Jest to około 1100 do 1700 mm, gdzie na przykład w Polsce średnia wynosi około 400 do 600 mm. Więc no, nie ma co się dziwić, że to właśnie z Baraniej Góry wypływa najdłuższa rzeka w Polsce. No moi drodzy, jesteśmy na Baraniej Górze, co prawda się troszkę przeliczyłem, zbyt dużo czasu poświęciłem na kręcenie w lesie i tak naprawdę zachód słońca zaskoczył nas na Baraniej Górze. Ale nic nam tu nie przeszkadza, żeby go zobaczyć, więc zobaczymy, jak to wygląda z lotu ptaka. Przepięknie, prawda? Nie ma tak się wczuć w rolę ptaka i polatać sobie nad górami. Moi drodzy, ja właśnie idę zielonym szlakiem na Malinowską Skałę i widzimy się o wschodzie słońca. Kto rano wstaje, temu Pan Bóg ładny wschód słońca daje. Moi drodzy, zobaczcie, jaki mamy piękny wschód słońca na Malinowskiej Skale.
Przepiękny wschód słońca i niesamowita nagroda po takiej zimnej nocy. Moi drodzy, bardzo pięknie tutaj wszystko wygląda z poziomu szlaku, ale zobaczmy także, jak to wygląda z góry. Niestety, kochani, wszystko co dobre szybko się kończy. Trzeba wracać do Wisły Czarne. Tym razem wracamy żółtym szlakiem przez Cieńków. Więc zobaczcie jeszcze, jak ten pięknie szlak przebiega o wschodzie słońca w Beskidzie Śląskim. Dzięki za oglądanie tego vloga. Jeżeli dotarłeś do końca, to oznacza, że Ci się chyba spodobało. Więc mam taką prośbę, jeżeli masz Instagrama, Facebooka, YouTube'a, to wbijaj na stronę Góry Wolności. Gdzieś mnie tam znajdziesz i obserwuj, będzie mi bardzo miło. Więc życzę Wam miłego dnia bądź wieczoru. Cześć!